O, e, witam. Jest y, szósta. Jadę po Mariusza, potem autem na dworzec i potem do Warszawy pociągiem. Bo dzisiaj mamy w planach zagrać jeden na jeden z Maćkiem Lampem. Moim zdaniem z najlepszym koszykarzem, jaki kiedykolwiek grał yy, w polskiej kadrze. Po prostu jeżeli chodzi o indywidualne umiejętności, nie o samą karierę. Zapraszam. Punktualnie. Wyspałeś się?
Nie.
Nie?
Nie.
O, widzisz, cię zabieram na takie wyjazdy do Warszawy.
Daj spokój.
Zmęczonego.
He be working. Too many clowns.
Ty, najlepsze wyjście.
Circus, tightrope fall off, they be lurking. Holding tight to my Birkin. Elephant
Ale to będzie niezwykła podróż.
Stomp, stomp, stomp your feet.
No słuchajcie, jesteśmy. Nawet bym się w życiu nie skapł, że to tu, bo tu jest takie trochę zadupie, można powiedzieć. U, let's go, nice. Dobra, jesteśmy. Witam, ja od Patryka jestem. Kuba, huderlok, miło.
O, siema, no pięknie. O, już mamy youtuberów, siema.
Tak, tak, będziemy zaraz nagrywać, to będzie super.
Zobacz, jaką kamerę mają.
Wanna have some fun? I can be the one. I can, I can, I can be the one. If you wanna have some fun, I can be the one. I can, I can, I can be the one.
Kto chce pierwszy grać? Kto chce pierwszy? Pierwszy? Jedziemy, rzuca sobie. Gramy do pięciu punktów. Jedy, dwójki są za jeden, trójki są za dwa, tak? O, tak. Robiłem mu fake'a, on podniósł nogi, już jest po tobie w koszykówce. Jak robimy close out, to nie skaczemy, tylko robimy kontakt, tak? Uważaj. Chodź już.
Trochę słabe, co? O, ładnie.
Szybko poszło, dzięki. Dobry, dobry. To dobry, to dobry. Ten pull-up jest za mocny.
Ja się zmęczyłem już po pierwszych punktach.
Właśnie powiem ci, że nic nie nagrałem.
No. Chciałem rzucić, ale już bez siły.
Masz go, dawaj, dawaj defense, mocno. Dawaj, dawaj. Yy, zdecydowanie lepsze jeden na jeden niż w moim wykonaniu. Nie no, musi być rewanż, no przecież pięć zero, stary. Dobrze, dobrze, tak jest!
Tak jest, Mariusz, dobrze! Dobra presja. Aj, aj, aj.
They will never see me coming. If I'm honest, I love it. On something, tell your uncle, sister, cousin, whoever.
Jest!
This is hard to bottle in the town and find a balance in the flow.
Let's go!
Throwing bows. This is down, try to follow me. Me, I tend to jump when it's out of reach.
Tak jest!
I anticipate step. If I miss the crumble, I'll be picking up the pieces. Reinvention is a must. If I lose my sense of balance, I won't lose my sense of touch.
Aj!
Wait, what a perfect day. How did it manifest? I been on top of I drop. I was truly blessed. I with the negative spin. If the wheels keep spinning, keep it, let it rest.
A. Dawaj, kąsaj, kąsaj!
Sing that follow me. Me, I tend to jump when it's out.
Koniec.
Kondycyjnie nie dałem rady.
No, nie jest łatwo, kondycyjnie nie jest łatwo.
Jego bronią zasięg.
No.
Bo nieważne, czy ja podejdę za tą trójkę, czy nie, prawdopodobnie tak rzuci.
No.
Jeśli jestem na plaster, to nie, nie rzuci, raz mi się go udało wyczytać.
Wiesz, nikt też sobie nie chce tu zrobić krzywdy. Ja normalnie jakbym starał się mijać, to bym w niego wchodził, ale tu kurde, no lepiej sobie krzywdy nie zrobić, nie?
Strasznie dobrze trafia, no wszystko.
No.
Prawie mu wchodziło, prawie.
Dawaj, doklej się, doklej się. Wolny jest, wolny jest, dawaj. Tak jest. Widzę, że też się nie spociłeś, jak ja.
Tak się dobrze zapowiadało.
Dawaj kamera, następny. Dobra. Zmieniajcie się. Raz. Dwa. Dobry pas. Dwa zero. Słuchaj, jak ten mały ma tutaj kogoś, nie? A ty tutaj bronisz, to musisz powiedzieć do mnie, do mnie, do mnie, nie? Dobra? Dwa zero. Into traffic, nie? Into traffic. Into traffic. Into traffic. Raz, dwa. Jak był na low post i jest mniejszy, to zawsze do ciebie. A teraz dajesz czeka i mu dajesz tu. Nie. Daj mu tam, bo tam masz pomoc. Tak? Into traffic. Into traffic. Trzy. Oj, oj, ważne, dobrze. Ten check jest ważny, także nie chcę, żebyś mu dawał i grał, tylko chcę, żeby on ci dał, ty żebyś spojrzał i wtedy mu oddał. Jest ważne. Okay? Cztery kozły. Chcesz ten pocket pass znaleźć, musisz najpierw pokazać, że idziesz na kosz. Musisz, nie możesz iść na kosz i patrzeć na pocket pass, bo oni będą wiedzieli, co robisz, nie? Tak jak się wbijasz, to, to patrz w górę i w ostatnim momencie, może podaniem, jak widzisz, że zebrał, zapierdykaj za tą linię za trzy jak najszybciej, żeby ci podał, nie?
Masz baterię w razie czego? Czy ładowanie? Nie, nie.
Żebyś miał pięć kozłów, żeby zaatakować.
No i końcówka, jak wychodzę z tego pociągu, się nie nagrała. No bo Mariusz nie wiedział, że się nagrywa, przez przypadek się zatrzymało i tak to wyszło. Dziękuję Wam bardzo, że byliście do końca. Do zobaczenia za tydzień, oczywiście w, o czternastej w sobotę. No i mam nadzieję, że Wam się podobało jeden na jeden z Maćkiem Lampe.